Witam Was wszystkich i zapraszam na trzeci odcinek serii Walentynki. Dziś czytanie na temat rozsądek w walentynki. Pewnie pomyślicie sobie, że jedno do drugiego ma się nijak. No pewnie, bo zdroworozsądkowe podchodzenie do święta uczuć, no to może zwiastować tylko próbę albo złamania swojego zimna, albo też ograniczania swoich uczuć. Powiedziałabym, że równowaga byłaby tutaj w cenie. No ale jak zrównoważyć rozum i serce, kiedy rozum mówi co innego, a serce mówi co innego? Wtedy jest trudno. Ale w momencie, kiedy i rozum i serce grają na tą samą nutę, no to nie mamy już tutaj nic do powiedzenia, tylko możemy cieszyć się z życia i brać pełnymi garściami. Korzystać z naszej fantazji, z naszej kreacji, możliwości kreacji siebie, tego, że możemy się wyrażać ciałem, myślą, sercem, wszystkim i jechać po prostu do przodu. Właśnie problem jest wtedy, kiedy jedno nie współgra z drugim, kiedy pewnego rodzaju ograniczenia rozumu, ograniczenia głowy, to ciasne myślenie stereotypami, mezaliansami albo pewnymi blokami lub też innymi kodami, wszystko jednak to sobie nazwiecie, kiedy to dochodzi jakby do pierwszych skrzypiec, kiedy to jest najważniejsze i kreuje nasze życie, to wówczas faktycznie na to, co mówi serce, może już nie być miejsca. Serce wtedy może odchodzić jakby na drugi, piąty albo 110. plan i maleć. Maleć, dusić się w sobie, mieć swoje własne, skryte problemy. Natomiast do głosu właśnie ten zdroworozsądkowy pomysł na siebie, na jutro, na relacje, może wtedy właśnie wieść prym. I teraz pytanie, czy to jest dobre? Czy takie zdroworozsądkowe podejście do uczuć przynosi pozytywne rezultaty, czy wręcz przeciwnie? Nie będę Wam odpowiadać na to pytanie, bo każdy powinien sobie sam na nie odpowiedzieć, jaką chce ścieżką iść. Każdy sam powinien podejmować swoje własne decyzje i za nie właśnie brać odpowiedzialność, nie zwalając na wychowanie, na rodziców, na stan materialny, Tylko u siebie samego poszukać źródło, z którego ta decyzja wybiła się, wyszła i po prostu to zaakceptować. A jeżeli Wam to nie pasuje, to najwyższy czas, żeby to zmienić. I może iść za tym głosem serca, albo wręcz przeciwnie, wreszcie zrobić coś rozsądnie. Bo rozsądnie to na przykład może być przygotowanie kolacji, takiej miłej ze świecami, bardzo romantycznej, ale wreszcie przemyślanej, wreszcie decyzja została podjęta. A z drugiej strony, w momencie, kiedy byliśmy tacy zdroworozsądkowi i odtąd dotąd, może właśnie to czas jest na to, żeby polecieć z fajnymi kwiatami zimą i powiedzieć, jak bardzo, bardzo Wam zależy na kimś, jak ta osoba jest Wam bliska sercu i tak naprawdę nie wyobrażacie sobie dalszego życia bez niej. Wszystko jedno, co zrobicie. Wierzę, że będziecie zgodni z samymi sobą. Natomiast teraz zapraszam Was tradycyjnie na czytanie. Raz, dwa, trzy. Po prostu. I to nie będzie jakieś uzewnętrznianie się, tylko po prostu zwykłe przesłanie na ten walentynkowy rozsądek dla Was. Zobaczmy. Jedynka. Przesłanie dla Ciebie. Weź się i wreszcie powiedz, co Ci tak naprawdę na wątrobie leży, co Cię tak męczy, dręczy, co Cię zabija, co Cię dobija i co powoduje, że życie dla Ciebie nie ma sensu, że tak naprawdę sam się tłumisz i tak naprawdę nie możesz rozwinąć swoich własnych skrzydeł. Może to pora takim małym, krótkim zdaniem wykrzyczeć albo po prostu powiedzieć, poinformować tą drugą osobę, co z tobą się dzieje, w jakim jesteś stanie, do czego to wszystko cię doprowadziło, jak to odczuwasz, co w tobie jest i do czego to wszystko cię doprowadza.
Nie zobaczę, dlaczego tak się dzieje, bo każdy z Was ma swoje własne dlaczego. Natomiast przesłaniem, radą na to, dlaczego tak źle jest, jest właśnie krótka informacja, po prostu krótka wiadomość. W paru słowach powiedzenie tego sedna, nie owijanie wreszcie w bawełnę, chociaż długo to już robiliście, a bycie takim prostolinijnym. Czasami o trudnych sprawach nie trzeba mówić właśnie w zawiły sposób. Tak naprawdę najlepsze są proste rzeczy i z prostych składników zbudowane. Spróbujcie, a potem podzielcie się tym ze mną, jak wam się udało. Dwójeczka. Twoje przesłanie to idź w stronę marzeń. O czym marzysz? O czym śnisz? O czym tak fantazjujesz nocą? Czy nie warto tego właśnie dnia te fantazje ziścić swoim działaniem? Może to jest dobry moment, żeby zacząć swoje życie trochę na innej płaszczyźnie. Właśnie na tej płaszczyźnie spełniania swoich marzeń. Kiedy już macie tak wszystko przemyślane, prześnione, przefantazjowane, to może wreszcie pora z tym planem, z tą wizją ruszyć do działania. Przeraża was to? Prawdopodobnie tak, dlatego, bo uważacie, że to, co dla was jest waszym pragnieniem, marzeniem, to nie powinno ujrzeć światła dziennego. To jest tylko wasze. No dobra, rozumiem, ale jeżeli tak to będzie tylko twoje schowane, nigdy nie wyjęte na zewnątrz, czy nie będziesz sobie wyrzucała lub wyrzucał, że nigdy tego nie zrobiliście, że nigdy nie spróbowaliście, że nigdy nie wykazaliście tej aktywności? Przecież obarczanie tej drugiej osoby, że nie zna waszych tak skrytych myśli, w tym momencie jest po prostu głupie. Ta osoba się nigdy w życiu nie domyśli, co lubicie, co chcecie zrobić, co was kręci, co was rozpala. Wszystko jedno w jakim temacie i w jakiej formie. To jest po prostu niemożliwe, żeby prześwietlić was na wylot, bo to jest tak głęboko w was skrywane, że nawet sami przed sobą ukrywacie, co was tak mocno zaprząta nocą, tak to nazwijmy.
I może pora ujawnić tą tajemnicę. Może pora wreszcie zabrać się za realizację. Tu może być wiele jeszcze innych różnych rzeczy, ale najważniejsza, jaka mi się teraz jakby nasuwa na myśl, to jest właśnie spełnianie swoich marzeń, swoich pragnień. Idźcie w tym kierunku, spróbujcie. Jeżeli zaczniecie i stwierdzicie, że słabo mi wychodzi, albo wiesz co, to marzenie to tak naprawdę to jest chwilowe pragnienie, które właśnie zaspokojone okazało się płytkim, jałowym i bez sensu. Natomiast nie dowiesz się o tym w momencie, kiedy nic nie będziesz w tym kierunku robić. Spróbuj. Nawet jeżeli miałoby to potrwać tylko chwilkę, ale daj sobie szansę, żeby potem nie mówić, że zmarnowaliście ją. I trójka, przesłanie dla trójeczki. Tu was chyba mocno nie zaskoczę, ale powiem, że jeżeli jest przy was kobieta, która na stałe już jakby zagościła przy waszym boku, to pokażcie jej siłę waszego, twojego uczucia. Pokaż na nowo, że kochasz. Wyraź to, zaproś na właśnie fajną kolację albo po prostu powiedz tak inaczej niż normalnie, jak bardzo ci na niej zależy. A jeżeli to ty jesteś kobietą, to może oprócz tych zwykłych obowiązków dnia codziennego, które tak mocno cię przywiązują właśnie do codzienności, odrzuć to wszystko i postaraj się być dzisiaj uczuciowa. Po prostu. Nie taka zdroworozsądkowa, bo trzeba. Bo trzeba posprzątać, ugotować, poprać i wiele jeszcze innych trzeba, trzeba. Może to jest dobry moment, żeby w swoim trzeba zrobić tą chwilę na okazanie uczuć, na to serce, a nie tylko trzeba i muszę. A może też dla niektórych prawdopodobnie to jest cudowny czas na to, żeby uzupełnić wasz związek w maleństwo. Jeżeli chcecie tego dnia począć takiego cudnego małego szkraba, to może wam się udać. Natomiast jeżeli nie myślicie o tym, to uważajcie, bo szansa na zrobienie takiego malucha jest wielka. Co by tu jeszcze powiedzieć na ten temat? Bądźcie bardziej właśnie dzisiaj sercem dotykalni, okazywalni, pokazywalni tego, co w was drzemie, tam głęboko, i bądźcie tacy ciepli dla siebie, żeby pokazać, że nie tylko liczy się to, że mieszkacie razem, ale liczy się to, co do siebie czujecie, pomimo tego, że mieszkacie razem, pomimo tych łączących was wszystkich dupereli, tych domów, samochodów, kredytów i innych ścierek i stołów. Liczy się najważniejsze uczucie. I tu jest jeszcze jedna możliwość. Jeżeli chcesz jej dzisiaj powiedzieć, że widzisz ją jako swoją żonę, to jest to dobry moment. Jeżeli chcesz właśnie się oświadczyć i pokazać jej, że fajnie by było, żeby była już przy twoim boku tak na zawsze. Macie sporo możliwości. Wystarczy je tylko fajnie wykorzystać. Bierzcie życie w swoje ręce, a nie będziecie mogli sobie zarzucić, że toczyło się jakby obok was. Trzymajcie się.